Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Jarek. No niestety, niestety muszę was zmartwić, ale no pierwsza część naszego vloga się nie nagrała i było to spowodowane tym, że no po prostu karta, na którą było nagrane wszystko nie wiadomo z jakiego powodu usunęły się pliki, ale my się tym nie martwimy, bo mamy drugą część nagraną i właśnie w tym jest myk, że właśnie mamy nagraną i będę mógł wam wypuścić właśnie tą drugą część. Jestem teraz, no już jest styczeń. Styczeń, odcinek był nagrany na grudniu, tak, ale właśnie jesteśmy teraz na styczniu i będziecie mogli to normalnie obejrzeć, więc miłego oglądania. Siemano. Jesteśmy już ponownie, no niestety kurna, no kamera mi zgasła i musiałem baterię wymienić. Nie zdążyłem w domu wziąć i złapać szybko baterii i załadować. Ale dobra, po krótkiej przerwie wracamy. Zaraz widzimy się w naszym gospodarstwie. Już mi się wydaje, że chyba zostawimy ten nasz zestaw u nas na gospodarstwie. Nie będziemy już do moich rodziców jechać. Dobra, wpierdzielamy się do siebie. Jedziemy. Kurna, lusterka to umyte jak nie wiem co. Tak umyte, że... Tak to ogólnie czysty jest, bo go czyściłem, ale lusterka... Nie wiem czemu, co kurna od mgły kurwa opadła? Nie wiem. Która jest już? 13 już jest, ja pierdziu. Trzeba się spieszyć, bo zaraz nam zamkną skup. Kurna. A tu grudzień, zaraz ciemno będzie. O 15 to już ciemno. Jak będziemy wracać. No a jak? No i dzisiaj jeszcze u mnie mieli zlewać mleko. Zlewać mleko do mleczarni jechać, kurna. Chłopaki pewnie już są.
Pewnie stoją już mi, bo to zaprzyjaźnieni gospodarze zaprzyjaźnieni. To robią, pewnie chłopaki już zlewają. A jak, już stoją chłopaki. Chłopaki już stoją, dobra. Zaraz tam idę zobaczyć, jak tam u nich. Czy będą odjeżdżali. I zaraz się widzimy. Chłopaki już pojechali. Chłopaki już pojechali. I mają mi dać znać, ile tam wyszło. Kasy to mi na konto wleci wszystko od mleczarni. Dobra, ładujemy kurna szybko się na ten skup. Dobra. Odpalam. O kurna, będę musiał wyczyścić to tutaj. Dobra. Jak Dobra, zapierdzielamy. Szybko. Owies. Owies, a jak? Dobra. Jademy. Na szybciora jedziemy. Zawijamy szybko, bo kurna, zaraz nas pogonią. Zaraz nie będziemy mogli sprzedać nic. Ale też łąki, kurna, jakie ładne. Tam też pola jest nieposkaszane. Kurna, co w tym roku jest z tymi rolnikami, kurna? Albo kurwa, tylko na słomę będą sypać zboże, to tam ciul. Możemy się tylko domyślać. Ale nie wiem. Nie wiem, nie moje. To się kurna nie interesuje. Dobra, zaraz tutaj powinien być zjazd, żebyśmy zjechali. O, to już sąsiady się budują już długi, długi czas. Już tutaj widać, że zaraz wszystko będzie gotowe. Dobra, tutaj zjeżdżamy. No, zboże jest, kurna, ale idzie. Tą 30 to lepiej niż tą 60 idzie. A tyle samo, kurna, chyba jest nawalone na przyczepie. O, zetorek, kurna, wystawowy. Fajny taki, fajny zetorek. Kurna. W ogóle inny ciągnik trzeba tutaj, jeżeli te ciągniki nie będą dawały rady, no to trzeba będzie wziąć i wystawić. Wystawić ten albo tą 60. No bardziej tą 30, bo ta 60 to jeszcze ma, ta więcej koni to ona uciągnie, ale ta 30 to jeżeli nie będzie dawała rady, no to musimy się zastanowić nad sprzedaniem jej, nie? O i tam był jeszcze skup, tam do tego sąsiada jechaliśmy, żeby tam mu to Tego paleciaka zawieść. O kurna, zabawka. <laughs> Zabawka na tym, na belce. O kurna, dobra. Też te stogi z tymi belami, kurna, to ile wlezie ich jest. Nie, ale te łąki to... No powiem, no super. Jakbyśmy mieli taką jedną tutaj, ale to w przyszłości, nie teraz nie ma szans, żebyśmy mieli taką łąkę, bo nie ma sprzętu na takie pola wielkie. Ale w niedalekiej przyszłości możliwe, że tak. Znowu jesteśmy tutaj, to pole mnie kurna, tak chcę je kupić. Tutaj też ładne. Belki jeszcze nie pozbierane, ja pierdziu. No, wjeżdżamy, wjeżdżamy. Siemano, siemano, znowu jeszcze raz. No ile tam, 5000 było? Dobra, 5000. Dobry, dobry, jeszcze raz, jeszcze raz. Lepiej się witać niż żegnać, panie. No dobra, zobaczymy. Z tej strony będzie sypało. A może to kurna na tył. Tył musimy wycofać. Ja pierdziu. Ja zapomniałem, ja zapomniał. Ja nie widział. Dobra, sypię. Dobra, i zakręcamy. To widać, o kurna, mają tira. Mogą wozić te kurna zboża. Tutaj klasik stary, o to jeszcze starej daty. Klas. Dobra. Na razie. Kurwa, znowu mi kurwa mówi dzień dobry. Dobra, panie, weź mi tam policz, kurwa, ile tam było tej kasy. Weź mi tam, panie, weź tam policz. Sprawdź mi, albo daj mi druka. Dobra, dzięki. Dobra. Dostaliśmy, kurna, 7,5 tysiąca. Ja pierdziu, człowieku, ile kas. Teraz to tyle kupisz. Nie, żartuję. Ale na rozbudowę domu się przyda i tam gospodarstwa. To pole muszę kupić. To jest kwintesencja, to jest tej wsi. To muszę kupić to pole przecież. On tak ładnie wygląda.
Ja się wciąż zastanawiam, kurna, czemu tu są nieskoszone zboża? A może ono jest niedojrzałe, kurna, i coś się stało, że one... Nie wiem. Nie wiem, co myśleć o tym. Nie mam pojęcia. Ale tam ten sąsiad też, kurwa, bogaty jest człowieku. Ma hektary, nie wiadomo czego. Dobra. Ja tu gadu, gadu, a zaraz trzeba brać się i jechać tym lawetą z tymi rzeczami, z tymi paletami. Zabawka. Fajnie. Dobra. My już za chwilę się widzimy. No, to też fajne poletko. Też fajne. Zaraz się widzimy na naszym gospodarstwie, jak będziemy jechać już lawetą. Zaraz się widzimy. Musimy najpierw to ogarnąć. Dobra. Oczywiście zabieramy sałatę i pomidory. Sałatę i pomidory z naszego gospodarstwa. No jakby sałata jest moja, a rodziców są pomidory. Więc i chyba na przyszły rok. Kurna sarna, ja pierdził. I najprawdopodobniej tak samo będzie w przyszłym roku. Tak samo po prostu będzie. Dobra. To zjeżdżam do handlarza. Po prawo. To jest sklepik nasz. Dobra, my zjeżdżamy tutaj. Nie wiem, czy w tą bramę się mieścimy. Dobra. Podjedziemy pod tamtą. Dobra, otworzę tylko. Dobra, i oni mi sami już zdejmą to. Sami mi zdejmą już te palety. Zaraz. Zaraz to wszystko ogarniemy. Czekajcie. Dobra. Idę do domu. I zaraz się widzimy po całym rozpakowaniu, kurna, tej lawety.
Siemano, siemano, widzimy się już właśnie po sprzedaży wszystkiego. I kurna, powiem wam, że jestem zaskoczony. Aż bardzo. Taką ceną, jaką mi krzyknął gościu, to... Cześć, cześć. Jaką krzyknął mi gościu, jestem wprost zaskoczony. A powiem wam, że no to zboże i te warzywa, które sprzedaliśmy, no to wyszło nam 14 tysięcy. Ja jestem zaskoczony taką ceną. Nie 14, tylko 12 tysięcy. Tak? 12 tysięcy. 12 tysięcy. Ja jestem wprost taką ceną, ja jestem tak zaskoczony. Chyba nigdy tak nie byłem. Chyba nigdy nie byłem tak zaskoczony. Dobra, parkujemy. I co? I to byłoby chyba na tyle w tym odcinku. Ja na pewno ten miód sobie sprzedam już jutro, powinniśmy go sprzedać. Bo teraz jak widziałem, to ceny nie ma. A rośnie, rośnie, więc poczekamy. A jest wprost słaba cena za ten miód, a poczekamy. Może jutro, pojutrze się już cena unormuje i będzie dobrze. Ale tak to co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie, że byliście w tym odcinku. Zostawcie subika na dole pod tym filmem, żeby było widać, że chcecie oglądać i być na bieżąco z moimi filmami. I oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, że film wam się podoba. I napiszcie też może jakiś komentarz, żeby było coś po prostu, żeby coś może do poprawy, nie wiem, żebyście coś napisali, co jest do poprawy, co jest dobrze, co trzeba zmienić, a co nie. Więc to zróbcie i widzimy się już w kolejnym odcineczku, już chyba w styczniu albo w lutym. Tak mi się wydaje, że to będzie ten okres, w którym będziemy się widzieć. Na razie trzymajcie się, siemano, cześć!